Cześć, witam, xgrosz z tej strony. Witam na kanale Krypto Kamikaze i kilka tematów, które dzisiaj chciałem dotknąć. To jest pierwsza rzecz. Sporo słyszę takich odniesień się do rynku krypto, że jest to jedna wielka bańka, a więc dotkniemy tematu bańki. Dotkniemy tematu jednego, który właściwie zwrócił mi uwagę jedna osoba z naszej społeczności, potem zacząłem sprawdzać i okazało się, że jest tam jeszcze parę innych osób z innych społeczności co do giełdy, jednej z giełd, która w tej chwili, że tak powiem, ma znaki zapytania, a jest to giełda, o której kiedyś mówiłem, więc sprawdźcie, czy czasami coś nie macie na tej giełdzie i czy możecie, i potwierdźcie, czy możecie wpłacić lub nie tyle wpłacić, co wypłacić środki z tej giełdy. Ale zaczniemy sobie od tematu, o którym ostatnio mówimy, sporo się mówi, w ogóle wszyscy o tym mówią, a więc Ripple i XRP. Mówiłem o tym 3 tygodnie temu, kiedy powiedziałem, że Ripple i światełko w tunelu, to jest, wygląda na to, że 3 tygodnie temu mówiłem, że mamy jakby światełko w tunelu, to znaczy, że pierwsza rzecz, Gary Gensler będzie nominowany na szefa SEC, czyli Security Exchange Commission, czyli takie polskie KNF, więc to jest numer jeden. I co? I dzisiaj i wczoraj sporo osób o tym właśnie mówi, że Gary Gensler właściwie został już tak oficjalnie zatwierdzony. Najbardziej podoba mi się wypowiedź Saylora. Saylor to jest w ogóle ciekawa osobowość, ale jest tam jedna mała taka ciemna strona Saylora, ale zaraz sobie o tym powiemy. Ale posłuchajcie to dosłownie przez 3 sekundy.
He's probably the single best regulator in the entire world. You could,
Czyli mówi o tym, że Gensler mógłby być tak naprawdę najlepszym regulatorem, jeżeli chodzi o rynek krypto. W całym świecie nie znajdziemy lepszego regulatora niż Gensler.
if God came down and picked the perfect person to run the SEC, you couldn't get a better person than Gary Gensler. If
Czyli krótko mówiąc, tłumacząc to chyba nawet nie trzeba tłumaczyć, to można się z tego trochę pośmiać, ale powiedział, że jeżeli Bóg miałby wybrać kogoś, kto miałby właściwie prowadzić SEC, to Gary Gensler to jest ta osoba. I tam sporo jest oczywiście, sporo jest przykładów dlaczego, jeżeli wygooglujecie sobie Genslera, jeżeli zobaczycie na jego wypowiedzi o krypto i w ogóle o wszystkim, no to będziemy wtedy wiedzieli, dlaczego akurat o Genslerze się tyle mówi, dlaczego akurat o tym, dlaczego uważany jest za dobrego, że tak powiem, dobry wybór. Teraz, a jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć kiedyś, kiedy nie mówiłem jeszcze o Mike'u Saylorze, ponieważ Mike Saylor ostatnio dostaje sporo uwagi od mediów ze świata krypto i on czuje się tutaj naprawdę bardzo dobrze jako celebryta. Zresztą on od dawna, zawsze w swoich wypowiedziach, nieważne czy je robi teraz, czy robił je 10 lat do tyłu, czuje się bardzo dobrze w swoich wypowiedziach, w jaki sposób i co powinno być i jak to będzie w przyszłości i tak dalej. Nie zmienia to faktu jednak, że gdybyśmy tak pogrzebali w MicroStrategy, czyli w jego firmie, i zobaczyli na cenę jego firmy, i właściwie nie będziemy teraz sprawdzać, bo mam tu co innego przygotowane, ale możecie sobie sami pogrzebać, to zauważymy, że tak naprawdę wydaje mi się, że Saylor właściwie z całym poparciem i zgodą do tego, co wszystkiego, co mówi w tej chwili, to jest z niego taki, że tak powiem, ma w sobie taki gen aktorstwa, ponieważ powiem wam, że w pewnym momencie w swojej całej karierze miał też właśnie takie wypowiedzi w momencie, kiedy mieliśmy ten dot-com bubble, czyli bańkę dotcomową, i wtedy oczywiście Saylor w taki sam dosłownie sposób mówił o wszystkim, co będzie w świecie dotcomów i oczywiście nie mylił się, ale potężnie, potężnie mylił się co do swoich inwestycji za czasów dotcomowych, co zresztą sprowadziło jego firmę z poziomu 3000 coś za akcję do poziomu 3 dolarów za akcję. Ale to już jest inna historia, taka, że tak powiem, na boku, jeżeli można by było powiedzieć. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o krypto, no to akurat tutaj się z nim zgadzam, więc nie będę nawet podważał tego, co mówi. Jedną rzecz właściwie, skoro zaczęliśmy już mówić o tej bańce dotcomowej i w ogóle o wszystkim, to powiem wam tak, jak patrzymy na całą, i zawsze mówię o tej ścianie pieniędzy, która gdzieś tam się, że tak powiem, kłębi z tyłu i która mogłaby dotknąć rynku krypto. I owszem, widzimy, że, i zaraz przejdziemy do tych menadżerów, ale widzimy, że wczoraj mieliśmy debiut Coinbase'u na Coinbase na Nasdaqu i mamy tutaj przykład właściwie z CNN, gdzie pokazują, że o Coinbase i w ogóle wywiad CTO z CFO Coinbase'a, ale przyglądając się temu, w jaki sposób był ten debiut przeprowadzony i jakie numery Coinbase przedstawił, to powiem wam, że no nie wiem, tak jakoś nie jestem przekonany do takiej długoterminowej inwestycji, jeżeli chodzi o Coinbase.
Przyglądnę się temu jeszcze dokładniej, jeżeli coś będę dokładniej wiedział, to się z wami podzielę, ponieważ jakby nie było, numer jeden, to widzimy, że świat krypto i świat tradycyjny absolutnie zaczyna się zaplatać. To już nie jest nic, co da się radę, że tak powiem, rozpruć. Mówimy o Genslerze jako szefie SEC, mówimy o Coinbase'ie jako debiucie na Nasdaqu, mówimy o różnych firmach, które inwestują swoje właściwie gotówkowe rezerwy w bitcoina lub w inne aktywa. I teraz, gdy tak na wszystko na to popatrzymy, to tylko kwestia jest tego, w momencie, kiedy porównujemy to do świata z czasów dotcomowych, czy taki Coinbase, który wchodzi z wyceną wręcz kosmiczną, dla mnie mi się wydaje, że to jest kosmiczna wycena, to powiem wam, że kiedy 90% jego zarobków opiera się tylko i wyłącznie na opłatach, to nie wiem, co musiałoby się wydarzyć i jak wielki musiałby być napływ użytkowników i tylko wyłącznie Coinbase ile rynku musiałby przejąć, aby w ogóle dorównać, sprostać oczekiwaniom inwestorów. Więc w tym momencie nie wiem, tutaj nie mamy jeszcze, że tak powiem, kapitalizacji przedstawionej, jeżeli chodzi o, nie wiem, czy kapitalizacja tych 10 miliardów, czy właściwie, nie wiem, czy oni, czy nie 10, chyba 100 miliardów, 100 miliardów byli wycenieni, dokładnie 100 miliardów dolarów byli wycenieni. Nie wiem, czy to nie było przy cenie właściwie 200, 250 dolarów za akcję. Gdy mamy właściwie 400, to już mamy podwójną prawie kapitalizację. To jest przy zarobkach cały tamten rok, jakbyśmy Coinbase popatrzyli, zarobił miliard 200, a także tutaj coś tutaj, że tak powiem, nie do końca mi się łączy. Pomimo tego, że nie jestem jakimś tam super wyrafinowanym analitykiem giełdowym i wiem, że sporo z tego wszystkiego to jest tylko i wyłącznie hype, czyli tak jakby taki, wiecie, pęd mody, która w pewnym momencie na to, że tak powiem, padnie i tutaj też trzeba wziąć to pod uwagę. To nie wiem, czy na przykład kiedy rzucimy tak naprawdę fundamenty, zarobki, numery, które firma osiąga do kapitalizacji, ceny, którą osiągają jej akcje, bo akcja ma reprezentować właściwie wartość firmy, to w tym momencie mi się to nie wszystko składa, więc ako tako ja stoję z boku, absolutnie nie dotykam Coinbase'a w żaden sposób. Wydaje mi się, że to są wczesne, wczesne czasy do momentu, aż nie zauważymy jeszcze innych, że tak powiem, ludzi, którzy i tutaj właśnie mamy menadżerów od Raya Dalio do Jimmy Simonsa, poprzez różnych innych, o których mniej mówię, Ale ciągle są jakby nie Steven Cohen, jednym z takich bardzo znanych. I kiedy, o, David Tepper, kiedy mówimy o nich, to chciałbym zobaczyć, w jaki sposób tak naprawdę oni podchodzą do wyceny i oceny takich firm, które pojawiają się z świata krypto i wchodzą w świat tradycyjny. Teraz ja wiem, że Saylor, i tak jak mówię, Saylor mówi tutaj o tym, mówi o tym, jak świetnie by było tutaj, jak świetnie Gary Gensler nie zrobi tutaj pięknej roboty, jeżeli chodzi o ustawianie prawne i prawdopodobnie może nawet inne firmy będą mogły wchodzić na rynki papierów wartościowych, tak dalej, tak dalej, ale z drugiej strony trzeba mieć z tyłu głowy to, w jaki sposób również mówił za czasów dotcomowych, kiedy to właściwie te firmy wszystkie miały swoje problemy, a później, no właśnie, a później okazało się, że wszystko gruchnęło w dół i w tym momencie Saylor to tak naprawdę on próbuje odbudować kapitał, który właściwie jego firma miała lub na który była wyceniana podczas dotcomowej bańki. Może tym razem, że tak powiem, zrobi to bardziej sprytnie niż ostatnim razem. No jakby nie było, jest to ciekawa sprawa, więc to jest numer jeden, o którym chciałem dzisiaj powiedzieć. A teraz wracając do tej bańki. Jeżeli mówimy o bańce, i tutaj znowu sporo osób mówi o bańce, jeżeli chodzi o krypto. I teraz, gdybyśmy tak popatrzyli bańkę, to tak naprawdę musimy mieć jakiś punkt odniesienia. I ja tak próbuję taki punkt odniesienia znaleźć, jeżeli chodzi o krypto i gdzie byśmy tą bańkę znaleźli. I dlaczego mielibyśmy właściwie mówić tutaj o bańce. Więc teraz tak. Tutaj mamy przedstawioną inflację bitcoina z roku na rok, jak się zmienia. I nie wiem tak naprawdę, czy powinniśmy to nazywać inflacją, czy nie można by było to nawet zdefiniować w jakikolwiek inny sposób, ale na dzień dzisiejszy zostawmy to, że to jest to inflacja. A więc inflacja jest to ilość nowych bitcoinów, które napływa na rynek rok do roku. A więc w tym roku 2021 inflacja bitcoina to jest 1,8%. I tutaj zobaczcie, tu jest 1,8%, jest to inflacja bitcoina. A więc ilość bitcoinów w obiegu zwiększy się o 1,8%. I to jest bardzo, że tak powiem, sztywny, wyliczony i niezmienny numer. Nie ma tutaj żadnego koszyka, do którego moglibyśmy się odnieść, licząc inflację, ponieważ musimy sobie zdać sprawę, że jeżeli słyszymy o inflacji z mediów, To ta inflacja wyliczana w mediach to jest umowna inflacja. Znaczy to, że tą inflację, ten numer inflacyjny, który usłyszymy z mediów i mówimy o walutach fiat teraz, czyli na przykład nieważne, czy jest złotówka, czy to jest euro, czy cokolwiek innego, to kiedy mówimy o tej inflacji, to jest to umowny numer. Ten numer można dopasować do tego, do potrzeb medialnych rządzących w sposób, że tak powiem, jaki się chce. O czym mówię, to jest dokładnie dla tych wszystkich, co, że tak powiem, się zastanawiają, co on bredzi. To powiem tak, ok, koszyk inflacyjny, w Stanach się to nazywa CPI, czyli Consumer Price Index. Koszyk inflacyjny, do koszyka inflacyjnego wrzucane są różnego rodzaju, że tak powiem, różnego rodzaju ceny różnych produktów i usług, a w ogóle usługi chyba są nawet wyjęte z tego koszyka, bo by, że tak powiem, zawyżyły inflację. I na tej podstawie wyliczana jest średnia inflacja. A więc, jeżeli coś zawyża inflację, no to z tego koszyka jest usuwane. Jeżeli coś obniża inflację, to jest dokładane lub odwrotnie, zależy, na jakim numerze nam zależy. I w taki sposób jest to, że tak powiem, średnio dopasowane do tego, co dobrze by wyszło w mediach. To jest, i znowu, to jest mój punkt widzenia, to, jak to się dzieje, to jest ok, ale to jest mój punkt widzenia i uważam, że w taki sposób to robią. Jeżeli ktoś uważa, że robią to w inny sposób lub mają jakieś sztywne, określone reguły, to chętnie sobie poczytam o tym, w jaki sposób dokładniej jest to robione. Dla mnie to wygląda tak, że ok, potrzebujemy inflację w okolicach 4%, więc nie możemy być więcej. Tutaj widzimy, że euro się przyzna, że strefa euro się przyzna, że mamy inflację przykładowo 3,6 czy coś w tym stylu, no bo ludzie widzą, więc trzeba im to wyświetlić. Teraz nie wyświetlimy im realnej, bo po prostu pospadają z krzeseł. Musimy im wyświetlić coś, co jest zbliżone, ale nie tak powiem porażające. No i zaczyna się cała kreatywna matematyka. Więc jeżeli chodzi o inflację bitcoina, tutaj jest wszystko jasne. Tutaj nie może się nic zmienić, więc widzimy, co to będzie. Każdy halving to jest następna obniżka w stosunku co do tego napływu nowych bitcoinów. Mówiliśmy o stock to flow i teraz właśnie stock to flow, czyli ilość wykopanych, ilość w obiegu bitcoinów do ilości, która napływa na rynek, to jest właśnie ten stosunek. I kiedy mówiliśmy o tym i kiedy szukamy punktu odniesienia, bo to jest właśnie szukanie punktu odniesienia, to tak naprawdę to ja nie wiem, czy Bitcoin i ceny niektórych krypto, i tutaj nie mówię o wszystkich krypto, ponieważ nie można tak, że po prostu rzucisz strzałką w CoinMarketCap i listę i co wypadnie, to znaczy, że to jest twój wybór i to będzie dobre, ponieważ Nie wiemy. Ale gdy mówimy o tych takich najbardziej podstawowych, najbardziej śledzonych, tych, które zwracają oczy tych oto menadżerów, to gdy tak popatrzymy, to wygląda na to, że może w odniesieniu do, w porównaniu do, w przyłożeniu do, na przykład nieważne co innego mamy na świecie, to tutaj wcale nie wygląda, że my jesteśmy w jakiejś bańce, albo nawet nie wygląda przynajmniej, że jesteśmy nawet blisko dmuchania jakiejkolwiek bańki. Więc to jest ciągle bardzo, bardzo zastanawiające. Ja wiem, że kwota sama w sobie 60 tysięcy za bitcoina brzmi dużo, ale tak naprawdę to gdybyśmy się tak zastanowili, to może być absolutnie nic. Jeżeli tylko zauważymy, że wszystko inne, co zaczniemy dotykać, to jest porażająco przecenione. Porażająco przeceniono w stosunku do tego, jak wygląda nasza rzeczywistość. Więc to nad tym bym się tak głębiej zastanowił i nad tym bym pomyślał. Teraz, jeżeli chodzi o giełdę, to w moich poleconych poleceniach pod filmami jest taka giełda, co się nazywa Bitrue. I powiem Wam, że ja tą giełdę kiedyś używałem parę razy, potem, że tak powiem, zapomniałem, że tam w ogóle nawet ten link jest i ktoś mi tu powiedział, że ma problemy z zabraniem środków z giełdy Bitrue. Oni mieli tam fajne takie miejsca, gdzie można było, że tak powiem, stejkować sobie, czy to XRP, czy to inne rzeczy, czyli krótko mówiąc pożyczać im, a oni, wiecie, zarabiając na tym, tam odpalali procent. Coś w stylu takiego a la Celsius, a la Crypto.com, czy coś w tym stylu, nie? Tyle, że ktoś mi właśnie zgłosił, że ma problemy z wypłatą z giełdy. Ja na tej giełdzie nie miałem żadnych środków, nie mam żadnych środków w tej chwili, więc nie mam jak sprawdzić. Jeżeli ktoś ma tą giełdę, czy mógłby potwierdzić, czy ta giełda wypłaca środki? I tutaj jest takie jeden wielki czerwony znak dla nas wszystkich. Pamiętajmy, nieważne jaka to jest giełda, w momencie kiedy, i może to być nawet Coinbase, może to być cokolwiek innego, w momencie kiedy zaczynają się problemy finansowe, pamiętajmy, dla tych wszystkich, co nie wiedzą, Mt. Gox. Mt. Gox jest przykładem, takim historycznym przykładem, największą porażką, jeżeli chodzi o świat krypto, ale też mieliśmy mnóstwo, mnóstwo innych przykładów, nawet na naszej polskiej scenie krypto mieliśmy przykłady i mamy przykłady giełd, które zamykały się, a środki, które klienci trzymali na giełdach, są nie do odzyskania. Więc pamiętajmy, nie używajmy jakichś, że tak powiem, super egzotycznych, nowo powstałych zbyt bardzo kuszących nas różnymi, że tak powiem, promocjami giełd niesprawdzonych. Ja trzymam się póki co, trzymam się Binance, swój trading robię na Bybit, te dwa linki macie z góry, to jeżeli coś, to jest coś, co właściwie rozwija się, rośnie. Coinbase, ja trzymam się z dala od Coinbase'a, ponieważ tam jest cała zamiecha z tym takim światową, że tak w ogóle powiem, światową dominacją i wręcz zaglądaniem każdemu do kieszeni. Tam trzeba pełną, wiecie, robić weryfikację teraz, szczególnie jeżeli Coinbase wszedł na rynek papierów wartościowych, to tam już będzie totalna, że tak powiem, policyjna giełda, więc jeżeli nie macie wyjścia, używacie, albo jeżeli po prostu macie to wszystko ogarnięte w sposób, że wiecie, ile wpłacacie, wiele ile wypłacacie, biuro rachunkowe was rozlicza, to jest najlepszy sposób do prowadzenia takich rzeczy. Nie można tego samemu, że tak powiem, ogarnąć, chociaż tutaj absolutnie żadnych porad nie będę wam dawał, ponieważ każdy, myślę, jest wystarczająco dorosły, żeby to sobie ogarnąć samemu, a jeżeli nie, to są ludzie od tego, że tak powiem, do ogarnięcia. Nie robi się takich rzeczy samemu. I myślę, że w takim razie, jeżeli coś, to tylko i wyłącznie te środki, które mamy do bezpośredniego używania, spekulowania na nich, trzymamy na takich oto dedykowanych, ale pośrednikach między nami a pieniędzmi, między nami a krypto, między nami a naszymi środkami, czyli giełdach, ale jeżeli coś hodlujemy, jeżeli coś trzymamy, no to jasna sprawa, portfel, nieważne czy to jest Trezor, Ledger, Exodus, Jaxx, cokolwiek, co ma twoje słowa ziarenka zapisane na papierze i jest, że tak powiem, zamknięte od świata zewnętrznego. Na tym zakończę dzisiejszy nasz odcinek. Dzięki wielkie. Trzymajcie się, no i oczywiście do usłyszenia następnym razem.